Niedziela seminaryjna to takie zaproszenie trochę do tego, żeby zastanowić się nad kwestią powołania, nad kwestią także obecności kapłaństwa w Kościele. Wszyscy, jak tu jesteśmy, pewnie czujemy, że dzisiejsza Ewangelia bardziej być może kierowana jest w stronę tego powołania małżeńskiego, jako wesele, jako właśnie ta uroczystość świętowania wzajemnej miłości. Niemniej chciałbym Was zaprosić do tego, żeby popatrzeć także i w tej perspektywie na kapłaństwo. I gdy dziś Izajasz mówi w pierwszym czytaniu słowa o Jerozolimie, one tak szczególnie odnoszą się do Kościoła. On mówi, nie będą Cię więcej nazywać porzucona ani spustoszona. Porzucona i spustoszona. Taki straszny kontrast wobec radości weselnej. Porzucona, spustoszona. Spustoszona, czyli tak sobie myślę, ta, którą jakoś ograbiono z, ze stanu posiadania, z majątku, spustoszona z różnych bogactw, po, porzucona, znowu jest słowem, które się wiąże z jakąś pustką, z jakimś brakiem, ale już w relacji do kogoś, porzucona przez kogoś. Jerozolima, ta, o której prorokuje Izajasz, to ta, która podbita przez obcych królów, jest jakby takim obrazem klęski, obrazem niewierności wobec Boga, która właśnie tak skutkuje, a jednocześnie no właśnie takiej pustki jakiejś, porzucona tak materialnie, porzucona właśnie w relacji, w relacjach. Spustoszona i porzucona, ale Izajasz nas nie zostawia. To jest piękne. Nie zostawia nas z takim pesymistycznym, depresyjnym obrazem rzeczywistości, ale mówi, będziesz się nazywać poślubiona. Będą mówić o tobie moje upodobanie. Odwraca tę sytuację. Mówi, że faktycznie to doświadczenie straty, pustki stanie się doświadczeniem bardzo radosnym, doświadczeniem akceptacji, wybrania, doświadczeniem tego, że Bóg pomimo grzechów, które sprowadziły nieszczęście, cały czas jest tym Bogiem, który cię wybiera, na które, któremu na tobie zależy, który walczy o ciebie. I to jest takie bardzo, myślę, chrześcijańskie, fundamentalne doświadczenie.
Jakiejś pustki, jakiejś, jakiegoś braku, grzechu, doświadczenie tego, że jako ludzie nie, nie jesteśmy w stanie wystarczyć sami sobie, że umiemy się krzywdzić, ranić, że umiemy tę pustkę w sobie stwarzać nawzajem, że tę pustkę czujemy. Takie bardzo, myślę, chrześcijańskie doświadczenie, które nas otwiera. Otwiera na to, że Bóg przychodzi ze swoją miłością, akceptacją, że nas poślubia. Dlatego dziś czytamy Ewangelię o Kanie Galilejskiej, Ewangelię taką ślubną, małżeńską. Było Boże Narodzenie, które nam miało uzmysłowić, że Bóg przyjmuje całe człowieczeństwo, całą ludzką naturę, że się jej nie brzydzi ani, od, ani pieluchy, ani starości, ani umierania, ani agonii. Przyjmuje całość człowieka. Mieliśmy objawienie poprzez chrzest, że przyjmuje nas, ludzi, także z tymi grzechami, w które wchodzi jak w Jordan, wchodzi, pozwala się ochrzcić Janowi, jakby biorąc na siebie swoje, nasze grzechy. A Kana Galilejska właśnie ma nam uświadomić, że Bóg nas jakby poślubia, obiecuje swoją wierność, swoją miłość, pomimo wszystko. Nie będą więcej mówić spustoszona, porzucona, ale będą mówić poślubiona. Tak nam dzisiaj Słowo Boże rozwiązuje pewien konflikt, ale mówiłem, że chcę to odnieść do kapłaństwa, bo sądzę, że kapłaństwo właśnie jest sakramentem, więc znakiem obecności Boga, ale szczególnie w ten sposób, żeby to doświadczenie poślubienia, wybrania, poślubienia, przyjęcia przez Boga przenieść z tego poziomu, o którym my często słyszymy w Kościele. Relacja, masz mieć z Bogiem relację, masz z Nim wejść w dialog, masz Go pokochać, masz doświadczyć tej miłości. A kapłaństwo w tym wszystkim ma być sakramentem, który to doświadczenie bardzo takie indywidualne, ja i Bóg, przenosi na wspólnotę. Wydaje mi się, że właśnie kapłaństwo jest takim sakramentem ustanowionym przez Jezusa nie tylko po to, żeby jeden człowiek czuł się bardziej komfortowo w relacji z Nim. Chrzest jest tym sakramentem, który zmienia naszą taką jednostkową relację z Bogiem. Kapłaństwo ma być chyba tym sakramentem, które pozwala dzielić się doświadczeniem kochającego Boga we wspólnocie, jaką jest Kościół.
I takim naturalnym pytaniem jest dzisiaj pytanie o kapłaństwo trochę w Kościele, o, o jakby pewne braki, spustoszona, porzucona, można odnieść do seminarium bardzo tak naocznie, jeśli jest wielki budynek, w którym pokojów byłoby na dwieście osób, a mieszka trzydzieści, przez nami księżmi czterdzieści, no to znaczy, że jest jakaś, jakaś pustka, jakieś porzucenie. I pytanie takie bardzo naturalne, dlaczego dzisiaj no, mamy taki, taki obraz seminariów trochę pustych w całej Polsce, to nie tylko u nas. No, pierwsze, pierwsza odpowiedź, która na to pytanie się nasuwa, to pewnie kwestia tego, że no takie przyszły czasy, takie pokolenie, że niekoniecznie dzisiaj młody człowiek chce siebie poświęcić, niekoniecznie chce dzielić się z innymi tym, że jakoś Jezusa spotkał, że właśnie chce zrezygnować z wielu rzeczy, jak rodzina, dom i tak dalej, po to, żeby stać się księdzem. Można zrzucić jakby taką, taki ciężar tej pustki powołania na to, że to no właśnie, tak są ukształtowani dzisiaj młodzi ludzie, ale wydaje mi się, że to byłby trochę błąd i uproszczenie. To wcale nie jest tak, że to tylko wina tych, którzy dzisiaj stoją przed decyzją, ale trochę też myślę, że warto spojrzeć na to, czy faktycznie ten młody człowiek, który się zastanawia, spotkał jakoś być może Jezusa, być może doświadczył takiej akceptacji, takiego przyjęcia przez Boga, ale niekoniecznie chce, chce zostawić różne inne rzeczy, perspektywy, które dzisiaj przecież ma, kariery, domu, samochodu i tak dalej, rodziny. Niekoniecznie chce zostawić, żeby, żeby no właśnie, zostać księdzem. Czy to jest jeszcze jakiś społeczny prestiż, jakieś wyróżnienie? Chyba coraz mniej albo już wcale. Może nawet dobrze, że tak jest. Ale dalej to pytanie we mnie tkwi, czy to czasem nie, nie, nie działa w ten sposób, że, że perspektywa służenia Kościołowi jest mało atrakcyjna, dlatego że, że być może jest szary, przeciętny, niewyróżniający się ze społeczeństwa, że być może to nie jest kwestia tylko pewnych radykalnych sytuacji, które się dzieją, wpływają na obraz całej wspólnoty, ale tego, że jest pewna przeciętność w nas wszystkich. Taka łatwość wejścia w to, że powtarzamy pewne schematy, nic z nimi nie robimy.
Być może to jest pewna blokada, że młody człowiek nie chce służyć Kościołowi, który, w którym nie potrafi znaleźć swojego miejsca już jako młody człowiek, a co dopiero jeszcze w perspektywie tego, że miałby, miałby pełnić w nim jakąś funkcję. Kościół taki nasz, zwykły, codzienny, który ma swoje piękno, ale jednocześnie właśnie ma ten problem, mierzy się cały czas z pewnym problemem swojej przeciętności. I to może niekoniecznie właśnie trzeba brak jakiejś decyzji wstąpienia do seminarium zrzucać na kwestię czasów, jakie przyszły, czy pokolenia, które młodzieży, która dzisiaj jest, ale właśnie być może trzeba spojrzeć na to, jaki my stanowimy Kościół i czy na tyle ten Kościół jest atrakcyjny, żeby taki osiemnastoletni, czy może troszkę starszy młody chłopak zastanowił się, może warto poślubić zamiast jakiejś atrakcyjnej dziewczyny taki Kościół. No bo przecież do tego powołanie kapłańskie się sprowadza. No i myślę sobie dalej, że jest dzisiaj przed nami taka pewna szansa, otwarta w jakimś stopniu. Jeśli papież zaprasza nas do tego, żeby się zastanowić nad tym Kościołem poprzez synod, jakkolwiek jest on hasłem powtarzanym, powielanym, być może niewiele mówiącym często przez, przez to, że no nie czujemy do końca, jak miałby on wyglądać jako dialog całego Kościoła tak wewnętrznie, ale jest on jakąś szansą. Ja sobie tak to wyobrażam i nazywam jako taką formę trochę wspólnotowej psychoterapii. Bo to nie jest instytucja, ten synod cały, która ma wskazać konkretny problem i znaleźć lekarstwo. To się tak nie stanie. Na pewno nie stanie się to w tym momencie. Ale tak trochę jak poprzez właśnie ten proces terapeutyczny odsłania się problemy, odsłania się konflikty, braki komunikacji, braki relacji, braki dojrzałości. Odsłania się je, żeby bardziej je uświadomić, zobaczyć, niekoniecznie znaleźć od razu drogę wyjścia, ale być świadomym tego, czego nam brakuje. Jest to taka szansa, która przed nami stoi. Ona na tym etapie parafialnym się już, już kończy pomału, ale, ale jest to szansa, żeby zobaczyć, że, że jakakolwiek zmiana w nas, jako we wspólnocie Kościoła, to nie jest kwestia restrukturyzacji, że zmienimy jedną osobę na menedżerskim stanowisku i wszystko będzie super dobrze, nagle, nagle zadziała.
To nie jest kwestia zmiany tylko jakiegoś ustroju, bo ten taki bardziej feudalny, hierarchiczny nas obciąża, więc zmieńmy na demokrację, niech rady parafialne decydują, głosują i tak dalej. No nie, no jeśli ktoś żyje złudzeniem, że głosowanie przez demokrację jest idealne, to też te ideały chyba trzeba porzucić już. To nie jest kwestia tego, że jeśli wymienimy księży na nowych, jakichś lepszych, lepiej, może nie wiem, wykształconych, to będzie wszystko dobrze. To nie są takie zmiany. Święty Paweł nam to dzisiaj w drugim czytaniu przypomniał. Różne są dary. Przeróżne. A my mamy tą różność uczyć się akceptować. Jako we wspólnocie Kościoła. Różność z jednej strony, ale dalej jedność. Różne dary, ale jeden duch. Różne formy zaangażowania, ale jeden cel, który im przyświeca. Różne. Jeśli różne, to takie, które no, wytwarzają jakieś konflikty, jakieś napięcia. Tylko właśnie ten proces, tak sobie myślę prywatnie trochę, proces, który papież nam podaje jako pewien, pewną metodę rozwiązywania tych napięć, metodę widzenia tej różności w ogóle, jako synod, ma nam pokazać, że tak naprawdę zależy nam na tym samym. Na Bogu, który, którego chcemy mieć w naszym życiu i którym się chcemy dzielić. Różne, różni jesteśmy. Jako charaktery, osobowości, historie życia w ogóle różni jesteśmy w tym, jak żyjemy, ale ma nam zależeć na tym samym. I chciałbym, żebyśmy dziś, modląc się o nowe powołanie do kapłaństwa, widzieli właśnie te perspektywy. Jesteśmy różni. Być może także my jako księża też, też jesteśmy różni, ale przez, przez widzenie tego wspólnego pola, tej jedności, mamy pokazywać Boga, który przychodzi ze swoją miłością, żeby nas poślubiać. Chciałbym, żeby ta modlitwa o nowe powołania, dzisiaj nasza, nie była tylko kwestią zmieniania tych, którzy stoją przed decyzją powołania, Ale modlitwą także o to, o taki Kościół, który będzie bardzo atrakcyjną wspólnotą dla tych, którzy Jezusa poznali, którzy doświadczyli Jego akceptującej miłości, atrakcyjną wspólnotą, w której ci, którzy tego doświadczyli, będą chcieli z pełną radością i odpowiedzialnością jednocześnie dzielić się tym doświadczeniem. Oto prośmy o takie powołanie do kapłaństwa. Tak, taka jest moja jakaś wizja, moja intencja i prośba też o to, żebyśmy właśnie takie powołania mieli, a taka jeszcze zawoalowana i ukryta o to, żebyśmy my jako wychowawcy tych przyszłych księży umieli w nich taką postawę wobec Kościoła otwartą, radosną i odpowiedzialną budzić. Amen.